5 lat na to czekałem. 5 lat. Jestem w Taipei. Jestem w Taipei. Czuję się trochę jak gówno, ale bardzo szczęśliwe gówno. Pomysł na to, żeby tutaj w ogóle kiedykolwiek przyjechać, myślę, że zaczął kiełkować mi w głowie w okolicach 2016-2017 roku. Byłem na Filipinach i spotkałem tam dwóch Austriaków, którzy właśnie przyjechali tam z Tajwanu, po którym jeździli miesiąc. Opowiadali mi, że wypożyczyli sobie samochód, jeździli po prostu, objechali dookoła całą wyspę. Wspominali to jako bardzo super miejsce z przemiłymi ludźmi, świetnym jedzeniem, no i przede wszystkim bardzo bezpieczne. Bo mówili, że po jakimś czasie to już w zasadzie nie zamykali nawet samochodu, którym jeździli. W sensie, jak wychodzili na stacji, to po prostu nawet nie zatrzaskiwali drzwi. No i wtedy mi się gdzieś tam zaczął rodzić w głowie ten pomysł. No i musiał po prostu trochę dojrzeć. No i właśnie ta historia poniekąd wiąże się też z moją ostatnią wymianą aparatu z M10P na M11, bo kilka osób się mnie pytało, czy się pozbywam M10. No i M10 jest aparatem absolutnie wspaniałym i najchętniej zostawiłbym sobie oba te aparaty, ale na chwilę obecną właśnie stanąłem przed decyzją, że albo zostaję z dwoma aparatami, albo zostaję z jednym, czyli właśnie z M11. No a kosztem M10 przyjadę tutaj. No i stwierdziłem, że lepiej mieć jeden aparat, ale w takim super miejscu, niż dwa aparaty w mniej super miejscu. Boże, ale to będzie super! Po przylocie złapałem sobie autobus do centrum, do głównej stacji PKS-u w Taipei. No i stamtąd postanowiłem, że się przejdę do hotelu, bo pierwsze dni mam w hotelu, a potem przeniosę się do hostelu i do kapsuły. No i czuję się tak, powiedziałbym, jeszcze trochę oszołomiony, gdyż dzień poprzedzający wylot, czyli z czwartku na piątek, nie spałem w ogóle, bo musiałem jeszcze tam dokończyć parę rzeczy. Więc nie spałem w ogóle, więc w drodze przespałem się tylko w samolocie relacji Warszawa-Pekin. No i nie było to najbardziej komfortowe spanko, ale jak tylko wysiadłem na lotnisku, to pomimo tego zmęczenia, to mi prawie łzy napłynęły do oczu ze szczęścia, że tu jestem. <laughs> Więc, kochani, czekają nas piękne dni. Znaczy mnie czekają, a was czeka potem oglądanie tego.
<laughs> Myślę, że chwilowo mogę mieć problemy lekkie ze składnią i ogólnie z wysławianiem się, ale myślę, że jak się chwilę prześpię i coś zjem, to się na pewno skalibruję.
491870, right?
Yep.
Okay.
So this is a video.
Yeah.
Okay. It's a washing machine free for you and the <clears throat> windows and the air condition, everything.
Jak sami widzieliście, w hotelu, w którym się zatrzymałem, jest także salon masażu, więc wiecie, co to oznacza. Jednak się chyba troszeczkę zmęczyłem, ale wezmę prysznic i chyba jeszcze pójdę coś zjeść, jeszcze coś chyba nagram, bo... Witam ponownie po krótkiej przerwie. W Taipei jest 5 rano. Nie wiem, czy to, co wcześniej mówiłem, miało za dużo sensu oraz czy informacja została przekazana, bo po tym jak dojechałem do hotelu i położyłem się na chwilę na krótką drzemkę, to z tej drzemki zrobiło się 6,5 godziny. Wstałem przed 12. No i poszedłem się przejść i próbowałem znaleźć i ostatecznie znalazłem klub Pound Shop, bo jak byłem na lotnisku, to spotkałem tam takiego ziomeczka, Radka, pozdrawiam, jeżeli to będziesz oglądać. I Radek był pierwszą osobą, którą poznałem na lotnisku i okazało się, że przyjechał tutaj na 5 dni, między innymi na super imprezę techno, która odbywa się właśnie w tym klubie Pound Shop w tym momencie. No i postanowiłem też się na nią wybrać, bo nic tak dobrze nie robi jak techno pierwszego dnia po przyjeździe na drugi koniec świata, aczkolwiek okazało się na miejscu, że żeby wejść do środka, muszę zostawić swoje rzeczy w szatni, w jakiejś tam szafce, do której ten pan wsadził wszystkie rzeczy. Ja stwierdziłem, że może to nie jest dobry pomysł, żeby pierwszego dnia w klubie, gdzie wszyscy są porobieni, zostawić w szafce M11, którą mam od tygodnia. Więc mnie nie wpuścili po prostu, ale nic straconego. Zostaję tutaj do następnego poniedziałku, więc w przyszłym tygodniu wybiorę się tam po prostu bez aparatu. No i tak, więc wracam sobie z buta do domu, bo chodzenie z buta po takich miejscach to jest zawsze super pomysł. Rozładował mi się telefon. Do domu mam Z jakieś godzina 15 spacerem. Nie wiem jeszcze, jak go odnajdę, ale to są sytuacje, w których czuję się wspaniale. W ogóle nie wiem, czy to było widać, bo mogło nie być widać wcześniej, ale jestem cholernie szczęśliwy, że tu jestem. I naszła mnie taka refleksja, że ja nie wiem, dlaczego tak się stało, że to tyle trwało. Znaczy mogę mieć pewne przypuszczenia, ale jedno, co już wiem na pewno, to że nie mogę nigdy więcej dopuścić do takiej długiej przerwy, bo takie wyjazdy po prostu sprawiają, że czuję, że żyję i to jest chyba ten taki niezbędny mi czynnik do funkcjonowania, bo tak naprawdę ten wyjazd zrobił mi bardzo dobrze jeszcze zanim się zaczął, bo ja bilety na ten wyjazd kupiłem ponad miesiąc przed wylotem i zauważyłem, że odkąd miałem te bilety, to zacząłem zupełnie inaczej funkcjonować, jakby, że po prostu jak jest jakiś bardzo konkretny cel, on sprawia, że się funkcjonuje zupełnie inaczej i byłem o wiele bardziej produktywny, że w ciągu jednego dnia byłem w stanie zrobić tyle, co wcześniej zabierało mi 3 albo 4 dni i nagle jakoś nie miałem jakichś super wielkich problemów z organizacją, więc zamysł tego jest taki, że wracamy do ponownych ustawień fabrycznych sprzed kilku lat i po prostu częstszych podróży. No i jeszcze raz muszę powiedzieć, że ten pokecik, jeszcze nie wiem do końca, jak to będzie wyglądało, ale mogę się tylko domyśleć, jest zajebistym wynalazkiem, bo nie muszę targać ze sobą wielkiego aparatu i tak naprawdę w tym momencie oczywiście wziąłem ze sobą, bo oprócz Pocketa M11 jest ze mną jeszcze Leica SL2S, którą wziąłem ze sobą na wypadek jakichś ambitniejszych produkcji albo w sensie ambitniejszych, mówię tutaj o rzeczach, w których potrzeba mieć głębię ostrości albo zdecydowanie inne narzędzie do innych zadań, ale do tego, co właśnie robię, to ten Pocket to jest game changer, bo mam go po prostu w nerce ze sobą i już w tym momencie zauważyłem, że wchodząc z nim gdziekolwiek, ludzie po prostu nie zwracają na to uwagi. A zupełnie inaczej niż jak wchodzisz i masz na statywie czy gimbalu przed sobą aparat, na którym jest jeszcze najczęściej mikrofon, wielki obiektyw i najpierw wchodzisz do jakiegoś miejsca, znaczy najpierw wchodzi aparat, a potem wchodzisz ty. Więc myślę, że to małe urządzenie, które właśnie trzymam w ręce, sprawi, że zobaczycie więcej po prostu filmów z tego oto wyjazdu.
No już nie mogę się <laughs> doczekać, co będzie dalej, bo jadąc PKS-em już z lotniska na centralny w Taipei, zaznaczyłem sobie już chyba 7 pinezek, tylko z rzeczami, które widziałem z autobusu. Bo na cały ten wyjazd jest jakiś taki, powiedzmy, plan mniej więcej, ale bardziej mniej niż więcej. Właśnie ze względu na to, żeby dać losowi większą kontrolę. W ogóle ciekawe to jest połączenie los i kontrola. I nad tym, co się tutaj będzie dziać, więc tak jak wcześniej, tak jak kiedyś, zamierzam po prostu uczestniczyć i bardziej od napotkanych na drodze ludzi dowiadywać się, gdzie powinienem pojechać dalej, więc myślę, że będzie super. A już na ten moment moje wyobrażenia na temat tego miasta w porównaniu z rzeczywistością, no to okazuje się, że rzeczywistość jest zdecydowanie lepsza niż moje jakiekolwiek wyobrażenia. Tak więc zapraszam dalej. Dobra, jeszcze jeden mały, ale mam wrażenie, że dosyć istotny disclaimer. Skoro już wspomniałem o tym losie i kontroli i temu, że pozostawiam losowi większą sprawczość nad tym wyjazdem. Otóż nad samym tym, jak on będzie przebiegać, zostawiam tą większą sprawczość, gdyż do całej reszty mogę śmiało, z pewną dozą dumy także powiedzieć, że ten wyjazd to jest pierwszy wyjazd, na który tak naprawdę się przygotowywałem. A nie było w tym aż tyle chaosu, co w poprzednich. I tak naprawdę większość jakichś formalności i rzeczy niezbędnych mi do tego wyjazdu ogarnąłem już zdecydowanie wcześniej, nie tak jak przy poprzednich podróżach lata temu, że jak wylot był w piątek rano, to sobie w czwartek wieczorem przypominałem, że wylatuję. I było to robione w ogromnym stresie. Tutaj było zdecydowanie inaczej. Nawet zdążyłem zrobić mały research, nie wspominając już o załatwieniu wszystkich formalności. Ale inna rzecz jest bardzo istotna w tym wyjeździe i to jest coś niesamowicie pięknego, jakby z mojej perspektywy, i to jest zdecydowanie coś, czym chciałbym się podzielić. To jest pierwszy wyjazd w moim życiu, którego pod żadnym kątem nie mogę nazwać i w żadnych okolicznościach jakąkolwiek ucieczką od czegokolwiek. Bo zdarzało się w przeszłości, że Mógłbym powiedzieć, że niektóre z tych wyjazdów były po prostu ucieczką od czegoś, próbą zostawienia w domu jakichś rzeczy, z którymi ciężko było sobie poradzić, i wyjazd zawsze jest wtedy był takim perfekcyjnym lekarstwem, w którym wyjeżdżasz gdzieś i nie musisz przez jakiś czas o tym myśleć, a potem się okazuje, że możesz nawet na księżyc prawdopodobnie polecieć, a jak wrócisz, to te problemy dalej tam są. I nie chcę powiedzieć, że nie mam żadnych problemów, bo to byłaby brawura, aczkolwiek to jest pierwszy wyjazd, na którym przed niczym nie uciekam. I jest to naprawdę zupełnie inne uczucie niż wcześniej. Jak wsiadłem do tego autobusu i jechałem z lotniska już do centrum i zdałem sobie sprawę, że tutaj już jestem, to no ciężko jest mi to uczucie do czegokolwiek porównać, ale teraz jestem już pewien, że to, co się dzieje teraz, jest mi do życia po prostu niezbędne, żeby po prostu inaczej funkcjonować. Ja już się czuję lepiej, pomimo tego, że zgubiłem się w centrum Taipei, jednego z najgęściej zaludnionych miast na świecie. Jest ogromne, ale to nie jest problem. I czuję się z tym wspaniale. Polecam, zapraszam do kolejnego odcinka. Czy ja właśnie trafiłem na maraton w Taipei biegnący o 6 rano? Być może to jest świetne rozwiązanie, które powoduje, że nie korkuje się całego miasta, biegając w samo południe.